Powiedziałabym coś, a to jest family friendly content, więc
Nie, wypipkamy, możesz mówić.
nie wiem, co się
Cześć wszystkim, z tej strony Alexxis Ola i zapraszam Was dzisiaj na vloga. Stwierdziłam, że dzisiaj, słuchajcie, zapowiada się tak ekscytujący dzień, że szkoda by było tego vloga nie nagrać, więc oto jestem, nagrywam. Dzisiaj, słuchajcie, mija już półtora tygodnia, od kiedy jestem w Polsce, bo mamy czwartek. Tak, mija już półtora tygodnia i powiem Wam, że ogólnie już jak mogę spojrzeć z perspektywy, z takiego troszeczkę większego dystansu półtora tygodniowego na tą moją dwutygodniową, samodzielną, samotną podróż do Egiptu, to dopiero teraz zaczynam odczuwać jej skutki, tak powiedzmy wielowymiarowo. Jeżeli oglądaliście vlogi z Egiptu, to pewnie doskonale wiecie, a jeżeli nie, to zachęcam Was do nadrobienia. To pewnie wiecie, że bardzo dobrze się czułam właśnie będąc sama w Egipcie, nie dość, że bezpiecznie i w ogóle, to po prostu tak bardzo dobrze i dla duszy, i dla ciała, i dużo mi ten wyjazd dał, tak dla samej siebie, nawet chyba więcej niż się spodziewałam i właśnie dopiero teraz odczuwam tego skutki. Powiem Wam, że mam teraz naprawdę taki fajny balans w życiu, że czuję się sama w moim życiu aktualnie lepiej niż kiedykolwiek. Ciężko to wytłumaczyć, ale po prostu mnóstwo takich małych, codziennych czynności sprawia mi radość. Bardzo mi się podoba to też, że po tylu miesiącach rozjazdów i szalonego życia wróciłam teraz do troszeczkę stabilniejszego życia i mogłam sobie na nowo wyrobić taką rutynę, choćby jak codzienne gotowanie, codzienne ćwiczenia i tak dalej. Znalazłam też w końcu czas na rozwój pasji, o czym zaraz, i po prostu jakoś tak, wiecie, wszystko znów jest na swoim miejscu. Wiadomo, moje życie nie jest idealne, tak jak życie każdego człowieka nie jest i też mam swoje problemy i też nie wszystko jest w moim życiu idealnie, ale staram się skupiać na pozytywach i staram się nie poświęcać swojej energii na zamartwianie się nad rzeczami, które nie wychodzą, albo tym bardziej nad tymi, na które po prostu nie mam wpływu. No i właśnie skupiając się na tym, co dobre, jakoś tak ostatnio nie narzekam na swoje życie, powiem wam, że naprawdę żyje mi się tak spokojnie, szczęśliwie, jestem naprawdę spełniona i jest fajnie. No dobra, to może kilka słów o mojej cerze, ponieważ to na pewno przykuwa uwagę jako pierwsze, co tu się zadziało. W jednym z vlogów jeszcze przed moimi egiptowymi przygodami mówiłam wam, że idę na badania i prawdopodobnie zostanę zdiagnozowana z zespołem policystycznych jajników. Tak też się stało, mam zespół policystycznych jajników i insulinooporność, które zostały u mnie zdiagnozowane miesiąc temu. Więcej ogólnie mówię wam o tym regularnie na Instagramie, tam też Pokazuję Wam, w jaki sposób walczę z tą chorobą, ponieważ oprócz tego, że biorę leki, no to wskazana jest też regularna aktywność fizyczna, do czego ostatnio bardzo sumiennie się przykładam i dieta z niskim indeksem glikemicznym, także wszelkie przepisy i tak dalej, to pokazuję Wam na Insta, więc jak coś to tam odsyłam. No i minął właśnie miesiąc, od kiedy zaczęłam leczenie i dostałam diagnozę, no i jak na razie jest tylko gorzej, tak jak widać, no tak źle u mnie jeszcze nigdy nie było. No i wygląda to tak, jak niestety wygląda, jestem też po porannej pielęgnacji, więc teraz jest to wszystko jeszcze bardziej zaognione, ponieważ przed chwilą nakładałam na twarz taki produkt z kwasami, z antybiotykami, taki wiecie, apteczny na receptę, ale cierpliwie czekam, to był dopiero miesiąc, potrzeba 3 miesięcy, żeby móc ocenić, czy leki, które dostały moja aktualna kuracja, pomaga, czy nie, czy trzeba sięgnąć po coś silniejszego. No, na chwilę obecną wygląda to tak. Czy się czuję z tym jakoś super komfortowo? No oczywiście, że nie, ale tak jak widzicie, nie przeszkadza mi to w pokazywaniu się przed tysiącami ludźmi bez makijażu, bo to jest normalne i nie ma czego się wstydzić. Mówiąc Wam przed chwilą o tym życiowym balansie, wspomniałam, że znalazłam też w końcu czas na pasję. Powiem Wam, że już od dłuższego czasu mi brakowało tego, ponieważ w zeszłym roku, kiedy studiowałam dziennie i wzięłam na siebie o wiele więcej obowiązków i ledwo wiązałam koniec z końcem w kwestii podziału mojego czasu w trakcie doby, właśnie brakowało mi jakiejś takiej, wiecie, jeszcze jednej pasji, jeszcze jednej zajawki, jakichś, nie wiem, na przykład zajęć zorganizowanych, czegoś takiego. Teraz w końcu mogłam wygospodarowywać sobie na to czas i przestrzeń. No wiecie, to co robię tutaj w internecie oczywiście jest moją ogromną pasją, bardzo też lubię chodzić na siłownię, ale brakowało mi czegoś jeszcze takiego, wiecie, artystycznego, bardziej tylko dla mnie, kiedy mogę się zamknąć w moich czterech ścianach i po prostu robić coś, co sprawia mi ogromną przyjemność. Także po kilku dobrych latach przerwy powróciłam, słuchajcie, do gry na pianinie. Już jakiś czas temu Wam mówiłam, że poszukiwałam w Warszawie takiego miejsca, gdzie mogłabym sobie po prostu grać, ale nie znalazłam. Grywałam gdzieś tam w jakichś, wiecie, restauracjach i przy okazji gdzieś tam był fortepian, jak byłam, czy na lotnisku Chopina i tak dalej. No a tak się składa, że napisała do mnie właśnie marka Casio, widząc, że tęsknię za grą na pianinie i zaproponowała mi, że takie pianinko mi właśnie sprezentuje, także oczywiście nie mogłam odmówić, musiałam się zgodzić. No i właśnie instrument już do mnie przyszedł przedwczoraj chyba. I tym oto sposobem w mojej sypialni stanęło cyfrowe pianinko marki Casio. Tutaj możecie zobaczyć model CDPS 100. No i powiem Wam, że po tych kilku dni gry, teraz jest akurat wyłączone, jestem z niego szalenie zadowolona. Mam też pedał, na czym mi ogromnie zależało, ponieważ no, jako osoba przyzwyczajona do grania na takich tradycyjnych instrumentach jak prawdziwe pianino i prawdziwy fortepian, naprawdę jestem co do sprzętu wymagająca, ale ten naprawdę dosięga moich oczekiwań. Największą, słuchajcie, przeszkodą są jeszcze moje <laughs> bardzo długie paznokcie. Teraz mam ekstremalnie długie paznokcie, to są jedne z najdłuższych, jakie kiedykolwiek miałam, ale we wtorek Idę do Soul Beauty Baru na nowy. No i się ich pozbędę, słuchajcie, po 5 chyba latach, jak noszę non-stop takie bardzo długie paznokcie, bo po prostu ja takie paznokcie uwielbiam. No to niestety mimo mojej miłości do nich, moja miłość do pianina przynajmniej na razie jest większa na tyle, że jestem w stanie się ich przynajmniej na jakiś czas pozbyć. A tak słuchajcie, już przy okazji o Soul Beauty Barze mówiąc, przypomniało mi się, że wczoraj wieczorem sobie usiadłam, wiecie, do takiego panelu twórców, to się tak nazywa na YouTubie, czyli do tych moich wszystkich jakby opcji ustawienia kanału. Tam, jak możecie zobaczyć, jest nowe zdjęcie profilowe, jest też nowe zdjęcie w tle, nowe opisy i tak dalej. No i właśnie też zaktualizowałam opisy pod filmami, bo często mnie o to prosiliście, że wiecie, jak się pojawiają pytania o kody rabatowe, to przydałoby się takie miejsce, żeby one były wszystkie spisane, żebym mogła Was tam odsyłać, więc od teraz pod każdym filmem, oprócz tego, że macie tam, nie wiem, linki do Instagrama, TikToka, jakieś ewentualne informacje po prostu, o które możecie pytać, to też możecie właśnie w opisie znaleźć wszystkie aktualne kody rabatowe, więc do Soul Beauty Baru też jest, dlatego <laughs> mi się o tym przypomniało. A jeszcze wracając do tematu pianina, słuchajcie, <clears throat> powiedziałam Wam na początku, że dzisiaj będzie właśnie bardzo ekscytujący dzień, więc ogólnie dzisiejszy dzień miał się zacząć bardzo produktywnie o godzinie 7 rano od wyprawy na siłownię, ale są teraz jakieś zmiany ciśnień i już drugi dzień z rzędu dzisiaj obudziłam się niestety z migreną. Tak mi się zdarza regularnie, kiedy są zmiany ciśnień, plus jeszcze troszeczkę mam zatkane chore zatoki <clears throat> po bardzo zimnym i wietrznym wyjeździe z Lewisem i Vogue Polska tydzień temu, na którym byliśmy z Radkiem. Dodatkowo dostałam okres dzisiaj, co pewnie też jest związane z tym, jak źle wygląda teraz moja skóra, plus powrót do Polski, jeszcze nie trzymałam diety i tak dalej, więc po prostu wszystko się złożyło na to, że moja cera wygląda aktualnie aż tak źle i też na to, że właśnie dzisiaj po prostu rano się czułam słabo i stwierdziłam, nie no, nie ma sensu iść na trening, jeżeli się nie czuję dobrze, może jakoś, wiecie, jeszcze bardzo mnie nie boli brzuch i tak dalej, ale czuję się taka osłabiona. Ja zawsze jak mam okres, słuchajcie, to jakoś mam takie spowolnione krążenie w nogach i tak trochę mi te nogi mdleją, wiotczeją i no, wiecie, nie było sensu iść, skoro się czuję nie jakoś super dobrze, ale stwierdziłam, że zrekompensuję sobie to zaraz domową jogą. Na sobie mam już mój dzisiejszy strój do jogi. On jest, słuchajcie, z Sinsaya, to są takie bikery i topik. Dostałam je w parce PR-owej wczoraj od showroomu LPP i chodziłam w nim już właśnie wczoraj cały dzień i jest ekstra wygodny. Też na Insta mnie pytaliście, jak mi się sprawdził, ponieważ wczorajsza moja wieczorna jakaś tam joga i stretching też była w tym. No, jeżeli chodzi o ćwiczenia, to wam, słuchajcie, no nie powiem, ponieważ jeszcze w nim tak nie ćwiczyłam, że nie skakałam i tak dalej. Natomiast, no, joga nie jest jakaś super wymagająca, więc do tego mi się sprawdził bardzo dobrze i tak jak wam powiedziałam, siedziałam w nim po prostu wczoraj cały dzień i jest niesamowicie wygodny, zwłaszcza te bikery, nie wiem, jakoś tak fajnie mi otulają <laughs> pośladki, nie wiem, o co chodzi, ale naprawdę ten strój jest przewygodny. Wiem, że wiele osób gdzieś tam na jakość Sinsaya narzeka, no ja na razie mam go na sobie drugi raz, jeszcze go też nawet nie prałem ani nic, no i jak na razie Tyle, co mogę powiedzieć, to że jest ultra wygodny i do jogi jest naprawdę w porządku. Właśnie plan jest taki, że teraz od razu muszę zrobić makijaż, który musi mi dzisiaj przetrwać jakieś 12 godzin pewnie. I lecę do Cyrulika, do fryzjera dzisiaj na botoks włosów, czyli taki zabieg regeneracyjno-pielęgnacyjny, dlatego nic od rana z włosami nie robię, bo tym się zajmie Marcin właśnie z Cyrulika. Też poproszę go, żeby od razu mnie ładnie uczesał, więc będę miała już make-up. Będę miała już fryzurę, wrócę tylko do domu na obiad i się przebrać. I słuchajcie, jadę dzisiaj, właściwie jedziemy z Wiką, ponieważ biorę Wikę jako moją osobę towarzyszącą do, uwaga, Filharmonii Narodowej, ponieważ aktualnie odbywa się konkurs chopinowski i właśnie dostałam zaproszenie na jeden dzień konkursu, że mogę pójść sobie jako słuchacz i posłuchać na żywo tej muzyki, więc jestem niesamowicie podekscytowana, ale no niestety dzisiaj na wszystkich koncertach konkursu chopinowskiego nie zostanę, będę musiała gdzieś tam około 19 wyjść, a idziemy jakoś o 16, ponieważ dzisiaj jest 14 października, oprócz tego, że Dzień Nauczyciela to urodziny Laury i zorganizowałam jej imprezę niespodziankę, ale o wszystkich szczegółach opowiem Wam już później. Dobra, czas przygotować outfity na dziś, więc jestem teraz właśnie w tym secie i mam w identycznym kolorze dres i to w ogóle super wygląda też razem. To jest akurat dres, słuchajcie, z Moschino. I właśnie stwierdziłam, że to super będzie wyglądać, nie dość, że wiecie, że jest bardzo zimno, a ja bardzo bym nie chciała być znów chora, więc na te leginsy, które mi posłużą tutaj jako dodatkowe ocieplenie nerek, jajniczków i w ogóle, wiecie, nie chcemy złapać żadnych infekcji, na to sobie ubiorę właśnie spodnie dresowe i tą bluzę, więc jak u fryzjera mi będzie za ciepło, to będę mogła sobie siedzieć w samym topie, a jak coś, to będę też miała bluzę. A później zastanawiałam się, słuchajcie, jak się właśnie ubrać, no bo idę do filharmonii, więc muszę być bardzo ubrana elegancko, no ale potem idę na urodziny Laury, więc no też ubrać się jakoś ładniej by wypadało, no ale z filharmonii strój, no to zależy, jakbym się właśnie ubrała i stwierdziłam, tak, tu mam rejtuski też przygotowane, ale ostatnio zamówiłam ze Stradivariusa taką sukienkę marynarkową, no teraz to wygląda po prostu jak płaszcz, ale to potem zobaczycie na mnie i stwierdziłam, że to będzie bardzo dobry wybór, ponieważ jest elegancka i myślę, że nada się dzisiaj jako taki złoty środek dla tych dwóch okazji, więc będę dzisiaj w tym. No i do tego do dresików moje nowe buciki, chyba wam ich jeszcze nie pokazywałam, ale przynajmniej tutaj na YouTubie zamówiłam sobie Jordanki.
Dziękuję pięknie. Pięknie są. Nie, fajny jest ten kolor, fajny, ale zauważyłeś, jak mi szybko zaczęły znowu rosnąć?
No zauważyłem i już ogólnie myślałem, żeby je podciąć.
A wiesz, że ja też? Zaczęło mi się podobać. Pamiętasz, jak płakałam, jak mi ściąłeś, a zaczęło mi się podobać.
Wiem, poczekaj chwilę.
Widzisz, przyszłam do ciebie rok temu, chcąc mieć ciemne i długie, a skończyłam.
Ja bym ci chciał zrobić coś takiego.
No.
Coś takiego chcę ci zrobić.
Ale nie wiem, czy u mnie tak aż taki jasno się utrzyma.
Utrzyma się.
Zobaczymy. Jest jeszcze dużo czasu.
A zajebiście mi się podoba ten kolor, tak szczerze mówiąc.
No, też się dobrze czuję. Dobra, muszę lecieć.
Bo to nie jest tak.
Dobra, włosy po botoksie piękne, chociaż teraz nie widać, ale mam piękne, proste i przede wszystkim zdrowe i wypielęgnowane, więc też idealnie na dzisiejszą okazję. No i ogólnie ja ten zabieg, słuchajcie, robię od roku, co miesiąc i to po prostu zmieniło totalnie włosy w mojej kondycji, a mam włosy rozjaśniane i totalnie nie widzę ubytku w jakości tych włosów. Złapałam sobie po drodze w jakiejś takiej fajnej cukierni, piekarni rogala, którego nie powinnam jeść, bo nie znam się za bardzo, ale życie jest pszenny, więc nie powinnam i jest z czekoladą, więc cukier, którego też nie powinnam, ale spieszy mi się dzisiaj, nie mam czasu i mam okres, więc raz na jakiś czas nie zaszkodzi. Biegnę do domu, szybko się przebrać i lecimy na konkurs chopinowski, mega się jaram, a potem prosto na niespodziankę Laury. Właśnie wam na Instastory tam postawiałam jakieś zdjęcia i nagrania z Laurą w formie takich życzeń urodzinowych, jak to się tradycyjnie robi. Wiecie, kiedyś się wstawiało znajomym zdjęcia na tablicę na Facebooku. Ja wstawiam zawsze na Insta, bo to się fajnie ogląda, ja to lubię oglądać i u innych. Wiem, że wy też lubicie, także to wam wstawiłam. Laura, słuchajcie, nie ma pojęcia, co robimy. Kazałam jej być gotową o 19:00, a co będziemy robić? Zorganizowałam jej w restauracji Sobremesa, czyli takiej hiszpańsko-meksykańskiej, urodzinową imprezę niespodziankę z naszymi przyjaciółmi, z jej przyjaciółmi. Oprócz, wiecie, tutaj naszej warszawskiej ekipy przyjeżdża też najlepsza przyjaciółka, bo Laura jest ogólnie z Gliwic. No i właśnie też Ola, przyjaciółka Laury, jedzie z Krakowa z wegańskim tortem, ponieważ Julka, nasza koleżanka z Warszawy, która też będzie, jej mama ma właśnie w Krakowie, bo też jest z Krakowa, nam taką kawiarnię, gdzie są jakieś takie, wiecie, właśnie wegańskie rzeczy idealne dla wszystkich takich, wiecie, diet. I oprócz tego, słuchajcie, Laura jest z Gliwic i ściągnęłam tutaj do Warszawy jej rodziców i jej siostrę, czyli najbliższe jej osoby, ponieważ Laura ma bardzo, bardzo dobry kontakt ze swoimi rodzicami, no i na pewno by chciała spędzić z nimi ten dzień.
Także też się z nimi skontaktowałam i ich dzisiaj ściągnęłam na tą imprezę. Ja jestem ogólnie mistrzem urodzinowych niespodzianek. Jeżeli oglądaliście kiedyś moje vlogi jakieś kilka lat temu, wiecie, że co roku też z Werką coś takiego kombinowałyśmy. Ostatnio robiłam niespodziankę urodzinową, przylatując dla kogoś w Egipcie też, więc jestem ogólnie mistrzynią urodzinowych niespodzianek. No.
No to i tak bym ci wiadomo wzięła tam sobie.
Ja po drodze, bo już byłam już tak głodna, złapałam jakiegoś rogala z czekoladą, którego nie powinno mieć, bo to pszenica i czekolada i cukier, ale no ledwo co weszłam do domu i już przyszła Mikusia, moja osoba towarzysząca.
No.
Życiowa <laughs> ogólnie, ale też dzisiejszego konkursu chopinowskiego. I kupiłam jedzonko, bo oczywiście ja się z obiadem nie wyrobiłam i dostałam sałateczkę i jeszcze musiki, także wcinam, przebieram się i lecimy do Filharmonii Narodowej. Muszę mówić szybko, bo za dosłownie parę sekund może się to wszystko zacząć, bo już wybija 17, ale słuchajcie, jesteśmy już na konkursie chopinowskim.
Uprzejmie przypominamy o wyłączeniu telefonów
No i właśnie się wszystko zaczyna, ale nie pokazywałam wam tu nic, ponieważ jestem tu we współpracy z Lotto i nagrywałam wam wszystko na stories, więc tam możecie zobaczyć, ale tu jest tak przepięknie i naprawdę nie dość, że bycie tu jest moim spełnieniem marzeń, to... Ach, no. Czas na koncerty. Niestety nie mogę ich nagrywać, ale na pewno będzie pięknie. Najpierw jest dwóch Japończyków, potem są Polacy. Wyszliśmy już z konkursu chopinowskiego, no za dużo niestety nie mogliście zobaczyć, no bo nie można było nagrywać. Też niestety nie mogłyśmy zostać na całości dzisiejszego konkursu. Dzisiaj w ogóle był pierwszy dzień trzeciego etapu z tej racji, że no właśnie mamy dalsze zobowiązania, nad czym troszeczkę ubolewam, że właśnie taki niestety termin dzisiaj niefortunny przypadł, że no niestety właśnie się nie rozdwoję. A co nie zmienia faktu, że naprawdę było niesamowicie i fajnie było posłuchać choć kilku wykonań utworów Fryderyka Chopina. Naprawdę niesamowite przeżycie i z chęcią bym to powtórzyła. Wiki chyba też.
Tak, totalnie.
Mamy trochę niedosyt. No natomiast już nas życie wzywa dalej. Byłyśmy właśnie w kwiaciarni i kupiłyśmy bukiecik dla Laury. Laura do godziny 19 ma zajęcia na studiach. Miała mieć ogólnie jeszcze pracę, ale mówiąc jej, że w jej urodziny ją porywam i tylko tyle jej powiedziałam, kazała mi sobie przełożyć pracę, więc za tydzień będzie pracować do późnych godzin nocnych, a dziś właśnie ją porywamy, także idziemy po Laurę. Już kontaktowałam się ze znajomymi i z rodzicami Laury, którzy już właśnie wchodzą do restauracji i będą na nas czekać. Plan jest taki, że zasłonimy jej oczy, ona nie będzie wiedzieć nic. Pojedziemy właśnie do browarów pod Sobremesę i Wiki weźmie aparat i telefon i tam damy naszym znajomym. Ja zostanę z Laurą przed restauracją. No i właśnie wszyscy będą cichutko, ja wyjdę z Laurą, I dopiero gdy już będziemy stały obie przy stole, odsłonię jej oczy i wszyscy zaczną śpiewać 100 lat. Błagam, niech to wyjdzie. Ja się tak tym stresuję, że coś nie wyjdzie, ale wiem, że wyjdzie, bo mamy wspaniałych przyjaciół i Laurzy rodzice też są wspaniali, także jaram się, jakby to były moje urodziny.
Wyjdzie wszystko! Wyjdzie wszystko!
W ogóle chyba jestem jedyną osobą na świecie, która woli organizować akcje.
Ty jesteś tą dającą, ty jesteś giverem totalnie.
Tak. Ja jestem totalnym giverem i ja wolę komuś robić urodziny niż sama dostawać rzeczy. Mi też się bardzo ciężko kupuje prezenty, bo no ja najczęściej...
Tak, potwierdzam, naprawdę.
No bo <laughs> ja jak coś chcę, to po prostu sobie zazwyczaj kupuję. Mam plus, nie mam takich, wiecie, już materialnych marzeń, jak się miało kiedyś. Ja jestem team wspomnienia, ale Laura też właśnie chciała dostać wspomnienie, więc dziś dostaję imprezę niespodziankę, a faktyczną imprezę urodzinową, słuchajcie, robi za tydzień.
Tak.
No i wtedy coś na pewno jeszcze wykombinujemy, jeszcze musimy pomyśleć. Nie mogę też tu powiedzieć. Nie, ten film chyba wychodzi tak po tej imprezie, no ale wiecie. Takie, wiesz, jak się zdmuchuje świeczki i tort, no przepraszam, tortu nie mam, ale jak się zdmuchuje świeczki, to się myśli jakieś tam życzenie, nie? Jakbyś mogła takie pierwsze urodzinowe życzenie, które ci teraz przychodzi do głowy. Jakbyś chciała spędzić swoje urodziny, co byś chciała zrobić, z kim, co, jak, jakie masz
Na pewno z kim, no to z osobami, które wiem, że jakby są dla mnie ważne, tak? Znajdują się, mają takie miejsce w moim serduszku i które wiem, że chcą dla mnie jak najlepiej i no raczej bym nie zastąpiła ich na żadne inne, żeby spędzić te urodziny.
serduszko? Dlatego się zgodziłaś na moje porwanie.
Tak, zgodziłam się.
Dobra.
I co jeszcze? Takie... Siema.
No.
<laughs> Takie chyba nawet o tym rozmawiałyśmy, że doceniamy bardzo takie po prostu nawet małe gesty albo takie wspomnienia, coś co można przeżyć bardziej niż takiego materialnego.
No, no. No, no. Mówiłam, że tak powiem.
No. Witches are back! Dobra, ej, Laura, powiedz, jak się czujesz i jakiego masz mindfucka w głowie.
Pożegnaj się ze światem. <clears throat> Jakieś podejrzenie, coś?
Powiedziałabym coś, a to jest family friendly content, więc
Nie, wypipkamy, możesz mówić.
nie wiem, co się
Jedziemy. Niespodzianka!
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam, niech żyje nam. A kto? Laura! Laura! Brawo!